Witam Państwa we wtorek 9 kwietnia. Przez ostatnie 24 godziny fundamentalnie i też sentymentalnie na rynkach nic się nie zmieniło, więc rynki głównie oczekują na konferencję Europejskiego Banku Centralnego oraz minutki z Rezerwy Federalnej. Natomiast jeżeli chodzi o takie komentarze dotyczące samego Brexitu, kilkanaście minut przed godziną 11 pojawiły się spekulacje, że kanclerz Merkel byłaby skłonna zgodzić się na pięcioletni okres dostosowawczy dla irlandzkiego backstopu. Do tej pory przedstawiciele Unii Europejskiej stanowczo odrzucali taką możliwość. W efekcie na funcie brytyjskim można było zaobserwować tylko taki kilkuminutowy spike na kilkadziesiąt pipsów, natomiast później po tym newsie ten cały ruch wzrostowy został zanegowany, więc no, summa summarum nie ma dzisiaj tak naprawdę o czym mówić, jeżeli chodzi o fundamenty. Również jeżeli sobie spojrzymy na kalendarz makroekonomiczny, to w sumie będzie brakowało danych. Dopiero później o godzinie 23 będzie przemawiał jeden z członków Rezerwy Federalnej, więc dzisiaj bardzo szybko przejdziemy do części technicznej. Wczoraj po godzinie 12 mówiłem o tym, że gdybym miał wybierać scenariusze dotyczące dolara, czy to byłyby wzrosty, czy spadki, to wyraźnie powiedziałem o tym, że raczej bym zakładał spadki. No i wczoraj ze względu na to, że tak naprawdę no, brakowało żadnych informacji, być może fundamentalnych, być może doszło do redukcji pozycji. Wczoraj na indeksie dolara zobaczyliśmy większy ruch spadkowy, znaleźliśmy się znowu w okolicy poziomu okrągłego 97. Dzisiaj natomiast rynki przebiły ten poziom. Widać też na ostatniej świeczce jednogodzinowej, jak rynki po raz kolejny przetestowały ten poziom. No i jak na razie cały czas utrzymujemy się poniżej tego poziomu, więc moim zdaniem im dłużej będziemy poniżej poziomu 96-97, tym raczej będzie można zakładać dalsze spadki. No i też trzeba przede wszystkim uważać na jutrzejszy dzień, ponieważ nikt nie zakłada jakichkolwiek zmian w tym, co powie Mario Draghi, a moim zdaniem być może ze względu na to, że właśnie Mario Draghi nic nie powie, to może to być kontynuacja dalszej wyprzedaży amerykańskiego dolara, więc tak się przedstawia sytuacja technicznie na indeksie dolara. Ewentualnie gdybyśmy w dalszej części dnia weszli powyżej poziomu 96-97, to moim zdaniem wtedy może pojawić się ewentualna większa korekta wzrostowa, natomiast ja osobiście bym poczekał, wstrzymał się z decyzjami do momentu, kiedy do gry wejdą Stany Zjednoczone, czyli mniej więcej na godzinę 14.
Jeżeli chodzi o samego eurodolara, to już bodajże w czwartek albo nawet w piątek mówiłem o tym, że tworzy się tutaj taka potencjalna formacja ewentualnego odwrócenia. Ten wczorajszy nawet ruch wzrostowy był to bodajże największy ruch wzrostowy od ostatnich kilku tygodni, więc widać wyraźnie, że zmienność na eurodolarze jest naprawdę bardzo niska, natomiast przed większymi wydarzeniami, ja zawsze to podkreślam, jeżeli mamy do czynienia z posiedzeniem banków centralnych, to część inwestorów ze względu na to właśnie ryzyko woli po prostu zredukować swoje pozycje, no i ze względu na to, że w ostatnich tygodniach był wyraźnie trend spadkowy, wczoraj moim zdaniem to właśnie redukcja pozycji krótkich doprowadziła do wzrostu, więc jeżeli ktoś z większych inwestorów jeszcze nie zredukował swoich pozycji, to być może na kolejnych szczytach dojdzie do redukcji tych pozycji. No i to automatycznie spowoduje to, że w zależności od tego, jaka będzie płynność na danych poziomach, to automatycznie może doprowadzić do kolejnych ruchów wzrostowych. No i prawdopodobnie kolejnym takim celem na eurodolarze może być okrągły poziom 1,13, natomiast wyżej prawdopodobnie poziom w okolicy 1,1330. Gdyby doszło dzisiaj do korekty, to na pewno bym zwrócił uwagę na dzisiejsze minima w okolicy poziomu 1,1250, bądź też już na samej konferencji na pewno bym zwrócił uwagę na poziomy w okolicy 1,1225. Jeżeli chodzi o funta, wczoraj mówiłem o tym, że pierwszym takim potencjalnym poziomem, z którego może pojawić się reakcja wzrostowa, to było przetestowanie takiej mniejszej konsolidacji z sesji azjatyckiej. To był poziom w okolicy 1,3035. No i tutaj na tym poziomie przez znaczną część dnia widać wyraźnie, że rynki broniły tego poziomu. Dopiero później, pod koniec sesji, pojawił się silniejszy ruch wzrostowy w okolice dziennych szczytów. Dzisiaj jak na razie przetestowaliśmy wczorajsze szczyty, no jak na razie funt broni tych poziomów, więc poziom w okolicy 1,3070 dzisiaj wydaje mi się, że może być kluczowy. Kolejny atak na dzienne szczyty może doprowadzić do silniejszego ruchu wzrostowego w okolice 1,3166, natomiast żeby do tego doszło, oczywiście ten poziom musi być wyraźnie obroniony przez rynki. Jeżeli chodzi o Kanadyjczyka, wczoraj ze względu na bardzo silny ruch wzrostowy na ropie, tutaj właśnie widzimy ropę. Wczoraj podkreślałem to, że ze względu na to, że w tym tygodniu mamy posiedzenie OPEC, to wiąże się z potencjalną większą zmiennością na ropie, to właśnie na ropie Ten ruch wzrostowy wczoraj się pojawił. No i wczoraj na parze USDCAD można powiedzieć, że zadziałały dwie siły. Z jednej strony słabość amerykańskiego dolara, z drugiej strony siła ropy, dlatego też ten ruch wczorajszy spadkowy był bardzo duży, więc warto nawet gdzieś sobie zanotować, jeżeli pojawiają się właśnie takie dwie siły, które jednocześnie powodują to, że dana w tym przypadku waluta kanadyjska może się, dolar kanadyjski może się umacniać, to automatycznie z mojego punktu widzenia ja akurat przy takich warunkach nie szukałbym pozycji do tego, żeby na tej parze grać na wzrosty. Dlatego ja też na przykład wczoraj wstrzymałem się z decyzjami na USDCADzie, ponieważ gdyby na przykład warunki na dolarze były trochę bardziej stabilne, większe by były korekty, gdyby ropa aż tyle nie zyskała, to prawdopodobnie, tak jak wczoraj mówiłem, gdzieś w okolicy poziomu 1,3320 bądź okolicy okrągłego poziomu szukałbym pozycji na wzrosty. Cały ten ruch wzrostowy oczywiście jak na razie zakończył się poniżej ostatnich minimów, więc to jest taka sytuacja, która mi osobiście bardzo odpowiada, więc dzisiaj jeżeli agresywniej cofniemy się powyżej wczorajszych minimów, to być może pojawi się silniejszy ruch wzrostowy, ale też cały czas trzeba podglądać na to, co będzie się działo na ropie i na amerykańskim dolarze. Jeżeli chodzi o indeksy, wczoraj zeszliśmy delikatnie poniżej dziennych minimów, no i po raz kolejny powtórzył się ten schemat, który bardzo często się powtarza i sprawdza, czyli poniżej dziennych minimów część inwestorów może zacząć sprzedawać, natomiast przy trendzie wzrostowym właśnie na dziennych minimach często właśnie pojawiały się wzrosty, więc ten schemat, ta strategia wczoraj również się sprawdziła. Dzisiaj również bym zwrócił uwagę na dzisiejsze minima, więc jak na razie rynki tak naprawdę nie widzą żadnych ryzyk, więc dlatego też kupują cały czas bardziej ryzykowne aktywa. Jeżeli chodzi o ropę, cały czas moim zdaniem zmierzamy do kluczowego poziomu w okolicy 65-75, no i moim zdaniem to może być taka pierwsza poważna bariera pomiędzy 65,75 a 67,70. Natomiast właśnie ze względu na posiedzenie krajów OPEC to wiąże się oczywiście z bardzo dużym ryzykiem. No i tak jak wczoraj wspomniałem, nawet gdybyśmy nie patrzyli na czynnik fundamentalny ze względu na to, że w ostatnich tygodniach, nawet miesiącach mieliśmy do czynienia z silnym trendem wzrostowym, być może część inwestorów gdzieś tutaj w tych okolicach może redukować swoje pozycje, czyli to jest analogiczna sytuacja do sytuacji na eurodolarze. Na dolar jenie głównie za sprawą słabości amerykańskiego dolara jen zaczął się umacniać. Jak na razie jesteśmy w okolicy poziomów 111,25, więc to jest takie potencjalne wsparcie. Natomiast jeżeli te poziomy w dalszej części dnia zostaną mocniej przebite, to wydaje mi się, że kolejnym tam celem na dolar jenie może być poziom 100, okrągły poziom 111. No i na koniec jeszcze sobie spojrzymy na złoto, ponieważ w ostatnich dniach mówiłem o tym, że inwestorzy jak na razie nie mają powodów do tego, żeby kupować złoto, ponieważ głównie kapitał napływa do ryzykownych aktywów, a wiemy, że złoto nie jest jakimś ryzykownym aktywem. Natomiast wczoraj wspomniałem o tym, że złoto w ostatnich dniach dobrze jest skorelowane z amerykańskim dolarem. No i zazwyczaj jest tak, że jeżeli amerykański dolar zaczyna tracić na wartości, to automatycznie też powoduje to, że oczywiście złoto tym samym zyskuje, więc wczoraj przy tym pierwszym ruchu wzrostowym można to było bardzo dobrze zaobserwować, natomiast złoto znalazło wsparcie na poziomie, o którym wczoraj wspominałem, poziom 1296. Dzisiaj znowu przetestowaliśmy ten poziom, więc jeżeli amerykański dolar dalej będzie tracił na wartości, to moim zdaniem kolejnym celem na złocie może być poziom w okolicy 1307 dolarów za jedną uncję. Więc tyle z mojej strony, życzę udanego dnia, do usłyszenia, do zobaczenia jutro również o godzinie 12.